Co roku zapraszamy naszych przyjaciół na koncert poświęcony innemu motywowi muzycznemu. W tym roku była to muzyka ludowa, a więc była rzeczywiście ludowa, było trochę klasyki i był też jazz z motywami ludowymi. Takie koncerty organizujemy już od sześciu lat, to był siódmy. Za każdym razem jakoś udaje nam się zachęcić przyjaciół, znajomych, żeby kupili cegiełki, bilety i sponsorów, żeby pozwolili nam taki koncert zorganizować, przy założeniu, że właściwie nie ponosimy żadnych kosztów. Dlatego całe przychody możemy poświęcić na to, czemu te koncerty mają służyć.
Pieniądze, które nam się udaje zgromadzić dzięki tym koncertom, możemy wydać później na pomoc dzieciom. Przede wszystkim staramy się robić takie rzeczy, które pozwolą im się bardziej wzmocnić, stać się ludźmi takimi bardziej pewnymi siebie, żeby w tą dorosłość wejść z jakimś takim bagażem pozytywnych doświadczeń. Dzięki pieniądzom, które udaje nam się zgromadzić, organizując te koncerty, możemy potem pomagać dzieciom z Domu Dziecka w Kołaczkowie. Przeznaczamy pieniądze przede wszystkim na wspieranie sportu. Możemy też finansować pewne programy, które pozwalają im się odnaleźć w takim świecie dorosłym, czyli finansujemy szkoły, finansujemy różne kursy zawodowe, finansujemy kursy na prawo jazdy, fundujemy wyjazdy wakacyjne, jakieś prezenty urodzinowe, a także takie przyjemności, które po- pomagają tym dzieciom poczuć się bardziej wartościowe, bo to są jednak dzieci, które miały bardzo trudne życie.